Donut S M P to największe S M P w całym Minecrafcie. Gra na nim ponad dwadzieścia tysięcy osób w jednym momencie. Jednak jest pewien problem. Można na niego dołączyć tylko na koncie premium, przez co powstało wiele podróbek, które wspierają każdego Minecrafta. A skoro od jakiegoś czasu jestem graczem Donata, to postanowiłem, że stestuję właśnie takie podróbki. A więc dołączmy na pierwszą z nich. Dobra, moi drodzy, pierwszym serwerem jest frost m c kropka pro. On dosłownie wygląda, nawet już mam motydy, jak Donut S M P. Dobra, nie, nie wierzę w to. Sześć osób tutaj gra. No dobra, wejdźmy na niego. Ale jeszcze przed tym zostawcie lajka, zasubskrybujcie ten kanał oraz podbijcie ten film, bo wtedy tak jak ta osoba będziecie mogli wygrać sto złotych do ładowania na moim serwerze craftcube kropka p l. A w momencie, w którym to oglądacie, to właśnie na CraftCube wystartował tryb Donut S M P, który jest bardzo mocno inspirowany właśnie Donatem. Więc serio sprawdzajcie, bo nie dość, że możecie pograć u nas z Polakami, to jeszcze nie potrzebujecie konta premium. Dobra, moi drodzy, jestem już na tym niesamowitym serwerze i on dosłownie wygląda jak Donut. Dobra, spawn jest inny, ale powiem wam szczerze, że ja mam wrażenie, że w ogóle ten spawn możliwe, że był w ogóle kiedyś na Donacie. Aż tak nie jestem długo graczem Donata, więc nie wiem, nie, nie, nie byłem na wcześniejszych edycjach. Możecie mi to napisać w komentarzu, bo szczerze naprawdę spawn wygląda jak z Donata. Znaczy w stylu Donata. Dobra, tu nawet spawn jest jak z Donata. Ej, dobra, to, to jest dosłownie wszystko. Tak jak widzicie, ja jestem ogólnie na cheatach z tego względu, ponieważ no są to podróbki, a ja chcę sobie sprawdzić tutaj dosłownie wszystko, jak wygląda. Więc tepnąłem się w losowe kordy i zacząłem grę. Dobra, R T P. Ja pierdzielę, ej, tu jest wszystko z Donata. Dobra, działa, działa, tep, tepnęło mnie. Okej, zarąbiście. Ja pierdzielę, ty! Tam już widzę jakieś skrzynki. Dobra, no przecież nie wierzę. Ej, dobra, tu będą przedmioty. Tu jest normalnie baza z przedmiotami. To jest niemożliwe, że ja mam takiego farta. Więc chciałem od razu się tam wkopać. Jednak przed tym sprawdziłem sklep. Dobra, shop. Zobaczmy, moi drodzy, sklep oczywiście też jest dokładnie jak z Donata. Pytanie, czy ceny są takie same. Zobaczmy gear. Perła powinna być za siedemdziesiąt pięć dolarów. Jest, dokładnie też jest, więc yy, no jest to dosłowna, dosłowna kopia Donata. Dobra, weźmy może chociaż zdobądźmy coś, cokolwiek, bo ja, ja nie mam nic na tym serwerze. Czy sell jest takie same? Okej, sell jest trochę inne, bo tu są takie rzeczy na dole i jest normalnie jakiś multipler. Dobra, to jest ciekawe. Jednak no dobra, my musimy się wkopać tam na dół, ponieważ tam możemy zdobyć jakieś fajne przedmioty. Jest parę zmian, ponieważ na Donacie jest tak, że jak się kliknie, to się tepa, a tutaj się wyświetlają statystyki, które no nie działają. Więc to nie jest to idealna kopia, ale wydaje mi się, że jest naprawdę i tak bardzo mocno inspirowane na tym. Nie no, dobra, no jest to kopia Donata. No wszystkie rzeczy po prostu nie są na tyle dobrze zrobione jak na Donacie. Zastanawiam się w ogóle, kto gra na tym serwerze, bo ja nawet nie wiem, po jakiemu oni piszą. Dobra, czy ja bezpiecznie tutaj sobie dotrę? Powinienem dotrzeć normalnie na luzie. Z tego co widzę w ogóle tutaj obok mnie jest już dziura. Ej, ja nie wiem, czy ta baza nie będzie zlutowana. Jest bardzo duża opcja, że ta baza jest już w ogóle zlutowana. Ja tutaj nic nie zdobędę. Dobra, gdzie jest ta dziura? Gdzie jest ta dziura, ty? Bo ja, bo ja trochę... Trochę się zgubiłem. Okej, dobra, tutaj jest ta dziura. Dobra, spróbujemy się tutaj dostać. Sprzedajmy te przedmioty. To jest zarąbiste na dodacie, że tu można dosłownie wszystko sprzedawać i zarabiać kasę. Ja mam czterysta dolarów. Water bucket. Za ile? Aha, okej. Nikt nie wystawił. No tak, no bo na tym serwerze rynek praktycznie nie działa. Tu jest jedna strona. Z tego co pamiętam, w sklepie na Donacie nie ma... Ej, szardy nie działają? Szardy! Nie ma szardów na tym serwerze, nie działają. Okej, to jest ważna informacja. Mogę kupić perłę. Dobra, kupmy perłę, rzućmy ją, moi drodzy, po prostu tam na dół.
Proszę, żebym... Okej, zarąbiście. Wbijamy do bazy, moi drodzy, jesteśmy w bazie, let's go! Czy są tu jakieś przedmioty? Nie wierzę. Naprawdę? Okej, chociaż żelazne, no dobra, jest cokolwiek. Opłacało i tak się tutaj wkopać. Widzę jeszcze tam skrzynkę, a, a to jest Ender Chest. No więc w zasadzie to by było chyba na tyle z tej naszej niesamowitej bazy. Jednak ja postanowiłem się wzbogacić jakkolwiek na tym serwerze, więc zacząłem sprawdzać kolejne rzeczy. Order, moi drodzy, czy order działa? Order jest na serwerze, jest dokładnie tak samo jak na Donacie. Co tu się w ogóle opłaca sprzedawać? Generalnie mega lipa. Problem jest taki, że właśnie tutaj nikt nie gra, przez to ten rynek nie działa, a na Donacie rynek jest mega, mega ważny. Tak naprawdę jedyne co mogę zrobić, to zebrać te wszystkie przedmioty i sprzedać je po prostu pod ukośnik sell, żeby mieć jakiś podstawowy hajs. I wiecie co? Zrobimy dokładnie tak. Dobra, sprzedajmy to, czterysta dolarów. Czy to będzie coś warte? Ile to jest warte? Okej, widzę, że jest problem, bo, bo nie wszystkie chyba przedmioty da się sprzedawać. Przynajmniej nie od razu zalicza się wartość tutaj. Nie wiem, czy nam się musi odświeżyć. Spróbuję to sprzedać. Dobra, da się to sprzedać, ale nie pokazuje na wszystkich przedmiotach wartości tego przedmiotu. No nie, no jest to gorsza o wiele podróbka Donata. Jednak co ciekawe, jakiś gracz chciał się do mnie tepnąć. Dobra, ktoś chce się do mnie w ogóle tepnąć. Akceptuję, nie wiem, co się teraz wydarzy. Czy on się do mnie tepnie? Tepnął się do mnie! Ja pierdzielę, nie ma przedmiotów! Dobra, killaura. Killaura, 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 chodź, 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 chodź! Przedmioty ma! Ja pierdzielę! Klata Prot jeden. Let's fucking go! Dobra, ustawmy tutaj set home'a, to jest mega ważne. Czy home'y są jak na Donacie? Są dokładnie tak samo jak na Donacie. Gitara. Dobra, zarąbiście, mamy już cokolwiek. O, znowu się do mnie tepa ten gracz. Okej, trochę się cykam, ale dobra, zobaczmy. Mam włączoną killaurę oczywiście. Dobra, jest ziomeczek. O fuck! Krystale wziął! No i wywalił nas wszystkich. Co za kretyn. Jednak na szczęście ustawiłem tam wcześniej set home'a. Dobra, tepam się do łazy. Proszę, czy te przedmioty nie wybuchły? Nie wybuchły! Dobra, ja i tak jestem na plus z tego wszystkiego. Jaki to jest typ? Jak ja go ograłem? Szczerze? Mega. Mam totemy, mam krystale. Dobra, ja jestem ogólnie w domu. Jaki ziomek w ogóle. Dobra, patrzcie, to znowu się tepa do mnie. Dobra, chętnie cię tepnę, stary, tak naprawdę. Bo jak cię tepnę, to przyniesiesz mi może następne przedmioty. Okej, chyba zrezygnował z teleportacji. Trochę szkoda, szkoda, szkoda. A nie, tepa się jeszcze raz, git. Dobra, dawaj, stary, dawaj. Okej. Wziął krystale ze sobą. Okej, walę go z killa. Zabiłem go, zabiłem go przez ścianę. Zabiłem go po prostu na cheatach. On mi przyniósł kolejne przedmioty. Stary, ja jestem w domu, ja jestem w domu. Rozwaliłem sobie tego ziomeczka znowu. Zarąbiście, mam mega dużo itemów. Więc teraz przyszedł moment na następną rzecz, czyli duele. Dobra, słuchajcie, jak wiecie, na Donacie to jest mega, mega w ogóle ważne, żeby właśnie były te duele. Duele są mega, mega, mega dużą częścią Donata i bardzo bym chciał sobie zagrać. Ej, właśnie, zobaczmy w ogóle, jak wyglądają skrzynki. Czy skrzynki są dosłownie takie same? Powinny tu być ametystowe przedmioty, to jest na pewno. Amethyst Crate jest. Okej, są dosłownie te same przedmioty jak na Donacie. O, i właśnie znalazłem miejsce z duelami. O co tu chodzi na tych duelach? Ej, dobra, nie ma dueli na tym serwerze. Dobra, jaka bieda. Stary, najważniejsza rzecz na Donacie moim zdaniem. Więc zacząłem tepać się do losowych graczy. No dobra, teraz to może ja się potepam do jakichś graczy. Szczerze, jestem po prostu ciekawy, czy ktoś mnie tepnie. Jeśli mnie nikt nie tepnie, no to beka. No już widzę, że nikt mnie nie chce tepnąć, więc no niestety, widzowie.
Chyba to by było tyle, ale możemy jeszcze sobie załączyć Crystal Aurę i włączyć sobie coś takiego jak Auto Totem. Dobra, zobaczymy, czy to będzie wszystko działać. Mam taką nadzieję. Więc zepnąłem do siebie gracza i stestowałem moje cheaty. Nie mam pojęcia, jak to będzie działać ogólnie. Mam Crystal Aurę, mam, mam Auto Totem, no jakby co najważniejsze rzeczy. Tepam do siebie właśnie gracza. Okej. O, ja pierdzielę! Dobra. Ej, zarąbiście to działa. Ej, dobra, gdzie jest ten ziomek? Tam, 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 dobra, dobra, spróbuję go zabić ze zwykłej killaury. Uwaga. Czy on zdo- Dobra, dawaj, chodź tu. Chodź, no bijemy się w wodzie jak debile, no. Niestety, trochę szkoda. Okej, rozwalam go, rozwalam go, rozwalam go, rozwalam go. Patrzcie, ile totemów! Dobra, zginął! Boże, jaki to jest lamus. Jeśli wyślę ci dwa miliony, dasz mi mój armors? Yes. Dobra, słuchajcie, tepa się znowu do mnie ten ziomeczek. Patrzcie to, patrzcie to. Dobra, nie zabijam go, nie zabijam go. Chcę zostać milionerem na podróbce Donata. Wysłał mi dwa miliony! Tak ogólnie to trochę, trochę cię oskamowałem, bratku. Musisz mi to wybaczyć. <laughs> Nara, frajerze. Dobra, słuchajcie, ten gracz zwyzywał mnie, napisał do mnie, że no brzydko napisał do mnie, bardzo brzydko do mnie napisał, nie będę ukrywał. Stary, no chcesz się bić, czy co ty chcesz? Bo ja trochę nie kumam. Chciałem jeszcze pozabijać jakichś graczy, ale no niestety oni nie chcą się ze mną bić, więc no nie mam już kogo nawet tutaj zabijać. Więc po zdominowaniu całego serwera, nie było to trudne, przeszedłem na kolejną podróbkę. A jeśli wy nie chcecie grać na podróbkach i chcecie zagrać na prawdziwym donacie, to tak jak wcześniej mówiłem, potrzebujecie premki. A jest to idealny moment, żeby zareklamować premeczki kropka p l. Stop! Jeśli jesteś zwykłym szarym Steve'em, na którego nikt nie zwraca uwagi, to musisz tego wysłuchać i to zmienić. W tym celu stworzyłem premeczki kropka p l, gdzie już teraz możesz zakupić premkę w naprawdę niskiej cenie. A na naszym Discordzie właśnie trwa konkurs na darmowe premki. Już teraz wejdź na premeczki kropka p l i przestań być szarym Steve'em. Bo z tym kodem otrzymacie minus dziesięć złotych na swoją premkę. Dobra, moi drodzy, apollo c p v p kropka org. Jest to następna podróbka Donata i tutaj już gra trochę więcej osób. Okej, jak to w ogóle wygląda? Jest tu jakiś ziom... Ha halo, czemu ty jęczysz?
Yo!
Yo, yo, yo. Dziwne ziomki tutaj są. Jakiś niezły wariat. Dobra, są kity na... Ej, są kity na tym serwerze! Od razu na start dostaję przedmioty. Ej, zamknij, zamknij mordę. Shut up, man.
No, boy.
Fera, widzowie. Ej, dobra, tu są duele. Nie działają. Bardzo szkoda. Aha, ej, czekajcie, bo to chyba nie jest S M P. Dobra, nie wiem. R T P, nie no jest R T P, to jest S M P. Dobra, tu jest w ogóle arena, na której ludzie się biją. Podoba mi się to. Okej, on już, widzę tutaj grubo leci. Ej, dostałem bana! Totem Guard, nie wierzę, na jeden dzień. Ja pierdzielę, dostałem pierwszego bana na serwerze. Tego się akurat nie spodziewałem. Więc dołączyłem na innym koncie. Dobra, Koksik zero dziewięć zero cztery wraca do gry. Dawaj mnie na serwer. O fuck, to jest premium. No dobra, mamy rzeczywiście teraz problem. Dobra, na szczęście mam premkę, więc próbujemy wejść. Uwaga, i działa, niedostępna I P. To jest bardzo dobra rzecz. Autototem niestety nie możemy używać. Ej, no lipa. Dobra, wpierdzielam się znowu na arenę, spróbujemy kogoś zabić. To jest mega dla mnie ważne, żeby chociaż kogoś zabić. Potrzebuję tego autototema. Chociaż trochę, żeby był. Niech będzie delay nawet. Dobra, nie wiem, może, może teraz nie dostanę bana. Dobra, próbuję, próbuję, rozwalać ją. Nie, nie mogę mieć autototema. No jest ban na serwerze, widzowie, no nic nie zrobimy. Dobra, liczyłem na tą podróbkę, bo ona była serio fajna. Ale no niestety, no Antycheat za dobry. Więc dołączyłem na ostatnią podróbkę. Dobra, w tym momencie jest to największa podróbka, ponieważ gra tutaj czterdzieści pięć osób. I szczerze jestem ciekawy, jak to wygląda. Dobra, ej, to już nie wygląda tak donatowo. To już nie wygląda tak donatowo. Przyznam szczerze, że jestem pod wrażeniem. To już jest w ogóle chyba inny... Uuu, na start w ogóle dostajemy inne przedmioty, nie dostajemy krystali. Kurczę, nie, nie jestem przekonany, czy to jest serio taki donat. Jak wygląda sklep? A, okej, to jest lifesteal bardziej chyba. Ogólnie pisali, że jest to bardziej właśnie donat. Zobaczmy, jak to wygląda. Crystal P V P kit. Aha, wszystko mi wypadło? Nie, no dobra, jednak, jednak jest Crystal P V P, no to nie, nie rozumiem trochę. Mam lekkiego mindfucka, nie będę ukrywał. Dobra, ogarnijmy chociaż sobie trochę ten ekwipunek. Normalnie dostałem kita na start. Nie kumam trochę tego, ale dobra, weźmy sobie totemy, cyk, cyk, cyk. No i spróbujmy się pobić jakkolwiek. Jednak najpierw chciałem zobaczyć, o co chodzi na tym serwerze. Jak działa rynek? No rynek, rynek jak rynek. Jest coin flip, tego na przykład nie ma w ogóle na donacie. Są jakieś tagi. Okej, zobaczmy skrzynki, zobaczmy, czy są ametystowe na przykład przedmioty, bo jeśli nie ma ametystowych przedmiotów, to to nie jest taka mega, mega podróbka donata. Okej, to, to w ogóle jest jakiś Sharpness osiem. O co tu biega? Tu już jakieś eventówki. A, no ciekawe, ciekawe. Sharpness dziesięć, set taki, O P Halloween Corona, Protection dziesięć. Okej, i jest, moi drodzy, takie coś. No sprawdziłem, no, no nie, nie, nie wygląda to tak, żeby to był jakiś taki typowy donat. I tak sobie tu pogramy, zobaczymy, jak to wygląda. A bardzo mi zależało na tym, żeby były tutaj duele. Ej, są duele. Dobra, jak to działa? Duel Q. Okej. Kit selector. No, do, nie, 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 nie rozumiem trochę, o co tu chodzi. No dobra, weźmy po prostu, zróbmy, że chcemy sobie zagrać. Nie wiem, czy mnie doda. Idźmy w losowe kordy. R T P jest jak na donacie, dokładnie. Jakby chyba to wszyscy kumają. Działa X-Ray. Bardzo bym chciał znaleźć jakąś bazę. Jednak była tutaj bardzo duża różnica, jeśli chodzi o donata. Ej, dobra, na tym serwerze nie da się sprzedać każdego przedmiotu. Cy, to, to, to nie jest takie donatowe. Tamten już bardziej był do, donatowy. Jest to inspirowane donatem, ale nie powiedziałbym, że to jest podróbka donata. Na przykład tam na dole, tak jak widzicie, jest normalnie spawner. I pytanie, czy tutaj spawnery działają tak samo jak właśnie na donacie? Prawdopodobnie nie. Co można to sprawdzić? Uwaga, very cool spawner. A, okej, możliwe, że jednak działają jak na donacie. Dobra, wkopmy się po prostu tam na dole, na dół do tego spawnera, zobaczymy. I jest mega, z tego co widzę, lipa z tymi duelami. Jakby nikt, nikt po prostu tego nie, nie, nie robi. Strasznie wygląda ten serwer ogólnie. Na tabie jakiś, w ogóle kto, kto jest podczas walki pokazuje. What the shit. Dobra, spawner. Okej, spawnery działają dokładnie jak na donacie. Czyli mogę normalnie w tym momencie to sobie sprzedać, tak? Sell all. No i cyk. Ej, dobra, przeszedłem w jakieś dziwne miejsce. O fuck. Ty, bo ja tu zginę. Ej, do, nie wiem co to jest, nie wiem gdzie ja jestem, to jest jakiś event chyba w ogóle. To jest, jestem prawdopodobnie na jakimś evencie w tym momencie, przez przypadek tutaj dołączyłem, że tak powiem, i zaraz chyba zginę. Bardzo nie chcę zginąć, bardzo nie chcę zginąć, bardzo nie chcę zginąć, nie, nie chcę stracić tych przedmiotów. Dobra, auto totem działa, ale problem jest taki, że ja tego ziomka nie zabiję. Ja nie mogę stawiać bloków, ja chcę Crystal P V P, stary, ja nie umiem się bić. Znaczy mam za słabe przedmioty na bicie się. Wszystkie totemy mi padną. Ja pierdzielę! No nie wierzę! O, tu jest Crystal P V P! No i dobra, nie mogliśmy tak od razu. Zapraszam, tutaj możemy się bić. Kurde, nie wiem czy mi totemy ogólnie nie padną. Dobra, on mnie pra- pra- prawdopodobnie zaraz zgłosi w ogóle do jakiegoś admina, nie? Patrzcie, jest tutaj admin! O fuck! Nie, ja idę na dół. <laughs> Ej, dobra, dobra, będzie afera. Bo właśnie, właśnie admin się mną zaczyna interesować. Nie mam totemów, nie mam nic. Nie chcę się bić, poczekajmy. Jakby ja to rozumiem, że ty chcesz się ze mną bić, ale ja nie chcę się z tobą bić. Czy możemy jakby się dogadać?
Nie mam totemów, zginąłem i nie mam kita. No nie, no nie, no nie. Więc wszedłem na inne konto. O fuck, zgubiłem gdzieś klatę. Nie fajnie. Jednak no dobra, nie będę płakał nad tym. Wbijam tu znowu i szukamy, widzowie, miejsca, w którym jest Crystal P V P. O fuck, on ma elytrę. O fuck, on ma Mace'a. Spierdzielam! Dobra, ani to trochę to dobrze nie wygląda niestety dla mnie. Okej, ale dla niego też. Prawdopodobnie dla niego też. Ej, ja pierdzielę, ja go rozwalam! I co, on też ma jakiś autototem, czy o co tu chodzi? Dobra, spokojnie, moi drodzy, zaraz go zabijemy. Zaraz go zabijemy. Zginąłem. Naprawdę? Więc dołączyłem na kolejną podróbkę. Dobra, słuchajcie, trzydzieści dwie osoby. Can... Canyon S M P. Nie wiem co tu... Okej, na start dostałem przedmioty. Tutorial jest normalnie. A, nie działa ta komenda. Boże, te, te serwery są tak tragiczne za granicą, że to jest masakra. Dobra, czy R T P jest jak na donacie? No prawie, <laughs> nie ma endu. Coś komuś się zapomniało. Czy każdy przedmiot ma wartość? Ma. Czyli sklep jest tak jak na donacie. Tak jak sami widzicie. Mogę sobie tutaj dosłownie wszystko wrzucić. Sprzedaje mi się to i let's go. To jest fajne, naprawdę to jest fajne. Dobra, kto jest w ogóle... A, Bartop też nie działa. Ej, dobra, tu, tu połowa z, z rzeczy w ogóle nie, nie działa. Okej, są settingsy, są settingsy jak na donacie. Okej, to jest fajne. Są też bounty, okej, czyli zlecenia. Okej, jestem naprawdę pod wrażeniem. Czy homy są też jak na donacie? No, coś w tym stylu. Dobra, no co ja mogę więcej zrobić, no? Tylko pójść się napierdzielać. Więc tepnąłem się w losowe kordy i zacząłem szukać ofiar. Dobra, lecimy na R T P. Czy znajdę jakąś bazę? Chyba nie. Dobra, zacznę się tepać po prostu do losowych graczy. Może ktoś mnie w końcu tepnie. To też jest możliwe. I oby mnie antycheat nie zbanował. O, ktoś mnie tepnął. What the shit? Dobra, od razu afera. Jest ziomeczek. Siema, bratku. Siemaneczko. Wiesz co, wiesz co się teraz dzieje? Naprawdę rzucił perłę? Zniknął mi? What the shit? Ja pierdzielę. Ty, widziałem go gdzieś na, na, na cheatach. Aha! No czy, czy to jest żart? Znowu dostałem bana! Autototem walony. A nie, dostałem kika tylko. Dobra, to jest git. Jednak musiałem uważać, ponieważ następne ostrzeżenie równało się z banem. Dobra, zmienię trochę tego autototema, bo on jest chyba za mocny, po prostu. Ogólnie T P A, tak jak sami widzicie, jest tak samo jak na donacie. O, i ktoś mnie tepa. Może nie będzie chciał mnie zabić od razu. A, naprawdę? Jest na spawnie? Co za frajer. Maciek, tepaj? Ej, Polak jest! Maciek, tepaj się. Ej, dobra, ktoś mnie tepa, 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 ktoś mnie tepa. Poczekaj, poczekaj, stary. Ja cię, ja cię bardzo, bardzo, bardzo szybko zabiję. Okej. No nie! Nie zabiję cię, bo kurde dostaję bana! Nie dostałem bana. Zginąłem. Niestety zginąłem. Więc ponownie zmieniłem konto. Nic się nie dzieje, widzowie. Nic się oczywiście nie dzieje. Nie tracimy wiary. Tepamy się do jakiegoś gracza. Auto to muszę wyłączyć. Niestety muszę wyłączyć. Okej, on chce się ze mną bić. A, on chce się ze mną bić normalnie, jak zwykły gracz. No dobra, to możemy tak zrobić. Ja mam killaurę. Bratku, niestety zginiesz, niestety zginiesz, stary. No nie masz ze mną szans. Ja mam killaurę, stary. Ej, dobra, o... Ziomeczek po prostu nie wie w ogóle, co się dzieje z nim, nie? Dobra, wbijam w niego.
Aha. Rzucił na drzewo, ty, porobił mnie. O fuck, chyba antylogout mu zniknie. On już nie ma pereł na sto procent. Proszę! Hitnij go! Hitnij go! No nie! No uciekł mi! Nie komentuję tego, nie komentuję tego ani trochę, bo mi się po prostu nie chce. Co za zwalony serwer. A co najlepsze, postanowił mnie zgłosić. Zgłosił mnie normalnie, patrzcie, napisał, że mam cheaty. Napisał, że mam cheaty. Afera, zaraz sprawdzany. Więc wyszedłem z serwera i wszedłem na kolejną podróbkę. Dobra, czternaście osób, następny serwer. I chyba już ostatni. Okej, o co tu chodzi w ogóle na tym serwerze? Kit? Okej, na start dostaję przedmioty, zarąbiście, to mi się podoba. Dobra, ja chętnie się pobiję, tak? Jest to, moi drodzy, kolejny serwer, tak jak widzicie. No donatowy, nie? Donatowy, tak jak widać. No można sprzedawać wszystko, można kupywać wszystko. Czy są tu duele? <gasps> Są duele! Dobra, spróbuję dołączyć, może ktoś wejdzie. Dobra, raczej nikt nie wejdzie. Te duele są mało popularne z tego co widzę. To są ziomeczki, siemano wariaciku. No, dawaj, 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 bijemy się. Dobra, da dawaj, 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 dawaj. Ej, ja go rozwalę. No nie! No to jest żart! Serio, już nie wiem, który to był ban na serwerze. Jednak na szczęście miałem konto z premeczki kropka p l. Dobra, na szczęście oni nie banują na I P. Oficjalnie autototem musi zostać albo wyłączony, albo ja nie wiem. Dałem mu większego delaya, tylko nie wiem, czy on teraz będzie działał. Spróbujemy jeszcze coś zagrać, uwaga. Okej, dobra, jest większy delay. Jest bardziej legitny moim zdaniem. Aha, ej, ja już nie mam krystali ogólnie. Poczekaj chwilę, nie bijmy się, nie bijmy się, dogadajmy się. Stary, nie mam krystali w tym momencie. Ej, dobra, muszę mu uciec, bo ja nie mam krystali. Może ten ziomek cyka za mną perły. Dobra, chyba mu uciekłem. Czemu ja nie mam pieniędzy? Sell. Co mogę sprzedać? Kilof sprzedam. Nie potrzebuję kilofów. Potrzebuję krystale, dawaj krystale, git. Ej, mega dowolone te podróbki, szczerze, mega mi się tu fajnie gra. No i dobra, teraz... Dobra. Sam się wyrzuciłem. Widzowie, to było na tyle z tego odcinka. Wbijajcie na CraftCube'a, na CloudG, na premeczki i napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej odcinków z podróbek Donata S M P. Like, subskrypcja, wiadomo, podbicie filmu. Na razie.